Witam wszystkich, trochę z opóźnieniem, ale no postanowiłem sobie, że w Wigilię nie będę nic nagrywał. Przed Wigilią nie miałem czasu za bardzo. Więc w pierwszy dzień świąt chciałbym Wam złożyć wszystkim życzenia świąteczne, zdrowych, spokojnych, wesołych świąt i oczywiście szczęśliwego, jeszcze lepszego nowego roku. Tutaj sobie tak siedzę przy choince, żeby nie było tak, że tam z traktora czy z czegoś, żeby ten nowy rok był lepszy, na pewno bezwypadkowy dla każdego. Życzę tego, co nie życzę tego, co mi się stało. No i co? Będziemy jeszcze robić w tym roku, może jutro, nie może po świętach w piątek, zrobię podsumowanie całego roku na YouTubie. Na pewno był dobry. Dziękuję Wam wszystkim za oglądanie. Cały czas zachęcam do subskrypcji. No i to wszystko. Zimy nie ma. Jest tylko świąteczna, zimowa atmosfera. No i co? Do zobaczenia w następnym odcinku. Taki miał już być szybki film, vlog i jest. Do zobaczenia. Na razie. Cześć.